Witajcie na kanale Plants and Fishes. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem będzie mowa o moim systemie filtracji w akwarium 576 litrów. Oprócz tego opowiem Wam, jak ten system filtracji zbudowałem, dlaczego wybrałem ten, a nie inny filtr zewnętrzny kubełkowy, czym się kierowałem. I także pokażę Wam mój półautomatyczny system podmiany wody. Akwarium jest duże, więc już przy konstrukcji, przy zakładaniu akwarium założyłem, że chcę uniknąć biegania z wiadrami, podmieniania wody takiego ręcznego, więc przy użyciu mojego filtra jestem w stanie taki system podmiany wody zastosować bez dodatkowych pomp, więc będę opierał się tylko na filtrze. Zdecydowałem się na zakup filtra FLUVAL FX6 z wielu powodów. Pierwszy powód to jest to dosyć duży filtr zewnętrzny, posiada mocną pompę, więc jest odpowiedni do zbiornika prawie 600 litrów. Druga zaleta to <clears throat> dużo miejsca na wkłady filtracyjne i sporo tych wkładów można tutaj zamontować, więc też do dużego zbiornika będzie odpowiedni. A trzecia rzecz, która jest istotna dla tego odcinka, to ten filtr posiada zawór, dodatkowy zawór, zawór spustowy, który jest umiejscowiony przy dnie filtra. Za chwilę Wam się pokażę na <clears throat> materiale. O, już go widzimy. Ten zawór może służyć do wielu rzeczy. Pierwsza rzecz to kiedy macie napełniony filtr, on jest dosyć ciężki, chcecie z niego spuścić wodę, to nie musicie wybierać, dźwigać go, podnosić, przelewać tą wodę. Możecie po prostu spuścić tą wodę tym zaworem. No i woda Wam zejdzie, a ten filtr automatycznie robi się lżejszy do obsługi. Jest to wygodne. Ale z mojego punktu widzenia to ten zawór jest bezcenny ze względu na to, że on może służyć do tego, aby wodę z filtra wypompowywać, kiedy filtr chodzi, tak, pompa jest załączona, ale także wodę poprzez ten filtr i ten zawór pobierać z jakiegoś, powiedzmy, zewnętrznego źródła. Wszystko to się oczywiście odbywa poprzez sterowanie zaworami i zamykanie lub otwieranie tych zaworów, powiedzmy, do wody tej, która trafia do akwarium, do pobierania tej wody z akwarium oraz tym zaworem spustowym. Ja za chwilę Wam pokażę schemat, który będzie pokazywał, jak to u mnie jest skonstruowane. To jest schemat układu filtracji i podmiany wody w moim akwarium. Kto ogląda poprzedni odcinek, to wie, że ja pod akwarium mam zbiornik plastikowy 150 litrów. On jest tutaj po lewej stronie na dole oznaczony tak, takim kolorem ciemnoniebieskim. Ja do tego zbiornika wlewam wodę, która się ogrzewa, uzdatnia, czeka na to, abym ją wpompował do akwarium. No i po prawej stronie widzicie tutaj filtr Fluval FX6 i mamy też akwarium narysowane. Zielone tutaj symbole to są zawory. I teraz pierwsza rzecz. Ja użyłem dodatkowych zaworów i wbudowałem je w system, dlatego że nie chciałem używać zaworów, które są dołączone do filtra. Powód jest jeden. Powód jest taki, że w mojej opinii są to delikatne rzeczy i ja podmieniam wodę w akwarium raz w tygodniu i kręcenie tymi zaworami, otwieranie, zamykanie, otwieranie, zamykanie w mojej opinii mogłoby szybko doprowadzić do tego, że te zawory się popsują, rozszczelnią albo po prostu ulegną uszkodzeniu. Dlatego zbudowałem system oparty o oryginalne węże do Fluvala, ale też oparty o instalację na rurach PVC 25 mm, rurach, które były dedykowane do instalacji basenowych. No i jak tutaj na schemacie widzicie, to wbudowałem dodatkowych 5 zaworów. To powoduje, że ja zawory z filtra oryginalne mam w stanie otwartym i nimi nie steruję. Po prawej stronie macie zawór, który otwiera wylot z filtra, tak, wody do akwarium. Po lewej u góry mamy zawór, który otwiera lub zamyka wlot wody z akwarium do filtra. I poniżej mamy system trzech zaworów, które działają w odpowiedniej konfiguracji. Jeżeli chcę wodę wypompowywać, to otwieram dwa zawory i jak widzicie na dole jest taki wąż strzałką oznaczony, podłączam wąż ogrodowy, woda się wylewa z akwarium, wchodzi przez wlot akwariowy wężem, przez zawór do filtra i na dole tym zaworem spustowym poprzez dwa ostatnie zaworki wylatuje na ogródek, na ogród.
Po tym wszystkim zmieniam konfigurację zaworów i filtr poprzez zawór spustowy pobiera wodę ze zbiornika, który jest po lewej stronie i wpompowuje wyjściem do akwarium, tak jak woda do akwarium się wlewa z filtra po oczyszczeniu. Instalację oparłem o rury PVC 25 mm. Są to rury, które można kleić. Były one dedykowane do instalacji basenowej, ale na spokojnie mogą służyć w akwarium. Do nich stosuje się klej, w którym są sklejane. Ten klej jest atestowany, można go stosować też do instalacji wody pitnej, więc na pewno będzie bezpieczny, jeżeli chodzi o ryby. Zdecydowałem się zamontować wloty i wyloty na sztywno do ściany. Pierwszym powodem było to, że nie mogłem skorzystać z oryginalnych mocowań dla rur Fluvala, ze względu na to, że pokrywa ma bardzo małe otwory technologiczne i nie mógłbym je ze względu na rozmiar zamontować, ale jestem zadowolony z tego rozwiązania ze względu na to, że to jest sztywne, jest wygodne, nic mi w akwarium w środku nie lata. Nawet jak wyjmuję gdzieś tam gąbkę jako prefiltr, gąbkę prefiltr, to naprawdę, naprawdę fajne rozwiązanie, to jest wszystko tak na miejscu i nic mi się nie odkleja. Dodatkowo tutaj widać system trzech zaworów. Jest on na rurach metalowych. Chciałem, żeby to było sztywne. Do jednego z tych tutaj zaworów podłączam wąż ogrodowy, więc mi to też pasuje. Jak widzicie, są do instalacji dołączone oryginalne rury od Fluvala. Słuchajcie, idealnie pasują, jeżeli chodzi o rozmiar. Nachodzą na te krótce od tej instalacji 25 mm. Dodatkowo <clears throat> można je właśnie uszczelnić, nawet podejrzewam, że bez uszczelnienia byłoby szczelnie, ale uszczelnić tym klejem, o którym Wam mówiłem, żeby mieć pewność, aby to było trwałe i nie przeciekało. Więc tutaj robiłem próbę wytrzymałościową, właśnie to jest ten króciec od tej instalacji. Użyłem klej, trochę tak napaćkałem, ale to roboczo było robione. Później próbowałem wyjąć ten wąż, żeby się zsunął. Słuchajcie, trzymało na amen. Więc rozwiązanie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bardzo, bardzo fajne. Bardzo zadowolony jestem z tych zaworów basenowych.
One są świetne ze względu na to, że po pierwsze wyglądają i działają naprawdę tak, jakby miały wytrzymać bardzo, bardzo długo. Po drugie, jak widzicie na tym obrazku, one mają takie dwa śrubunki. To powoduje, że możecie wymienić ten zawór, jakby coś się z nim działo. Powiedzmy, by się zepsuł, by przeciekał czy cokolwiek. To wymiana tego zaworu bez demontażu tych wszystkich rur, widzicie, tych mocowań w ścianie, jest możliwa w ciągu 30 sekund. Odkręcacie te dwa śrubunki i po prostu ten zawór się wysuwa. On jest na takich dwóch o-ringach, uszczelkach i po prostu można nowy wsunąć i zakręcić dwa śrubunki i gotowe. Nie musicie rozbierać tej instalacji, nie musicie tych mocowań ze ściany wyjmować. To można po prostu zrobić tak, jak tu jest na obrazku. Po prostu odkręcić, wysunąć, wsunąć i jest. System rur zastosowałem także na wlocie i wylocie wody z akwarium. Kolor tych rur mi odpowiada, pasuje do wnętrza, więc nie zastosowałem oryginalnych rur dołączonych od Fluvala. Dużą zaletą tego rozwiązania jest to, że mogę, tak jak widzicie tutaj, na przykład wylot dowolnie konfigurować. W tej chwili to nawet mam zrobioną z tego deszczownicę. Te rury wchodzą na ścisk, więc nie spadają w trakcie działania. Świetna sprawa, naprawdę polecam każdemu. No i ruszam z podmianą wody. W baniaku niebieskim jest przygotowana woda świeża, która od 2 dni stoi, nabiera temperatury i się uzdatnia. Ja właśnie poszedłem po wąż na ogród. Za chwilę z nim tutaj przyjdę, podłączę go do tych metalowych, do metalowego króćca, którym spuszczam tą wodę z akwarium i ona po prostu wydostaje się na ogród. Akwarium stoi, słuchajcie, 1,5-2 metry od drzwi tarasowych, więc jest to bardzo wygodne. Zakręcam wylot wody do akwarium. Jak widzicie, woda przestaje płynąć w akwarium. Odkręcam dwa zawory na tym systemie zaworów tej części metalowej. Woda już w tej chwili jest wypompowywana na zewnątrz. No tempo tego tak nie liczyłem dokładnie, ale tak w ciągu 10, 12, no do 15 minut myślę, na spokojnie sobie ta woda w ilości około 130 litrów z tego akwarium zejdzie. Więc no jest to wygodne. Można usiąść, czekać, patrzeć, chyba że są jakieś inne jeszcze rzeczy w akwarium w międzyczasie do zrobienia. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, bo to mi ułatwia życie niesamowicie. Przyspieszyłem film, abyśmy nie musieli czekać tak długo na efekt. Widać wyraźnie, że woda opada. Dla wygody, słuchajcie, zaznaczyłem sobie dyskretnie na bocznej ścianie akwarium poziom, do którego ta woda powinna opaść, tak aby mi wystarczyło tej świeżej wody zgromadzonej w tym niebieskim zbiorniku, więc wiem z góry, dokąd wypompowuję tą wodę. Woda taka może, słuchajcie, nie być wypompowywana na ogród, możecie ją wypompowywać do wanny, zlewu, toalety, jeżeli mieszkacie w bloku. Filtr sobie z tym poradzi, wypompuje to. W momencie, kiedy... O, teraz odwracam sytuację. Jest teraz odwrotnie, woda jest pobierana ze zbiornika i wpompowywana. Ja w tym czasie mam czas, bo nie jest używane wejście, czas wyjąć prefiltr, co już zrobiłem, wyczyścić go i z powrotem go zamontować. Tak, bo woda w tej chwili jest pobierana z beczki, a nie wejściem do akwarium. No też używam latarkę, żeby widzieć, ile tej wody świeżej w zbiorniku zostało. To taki fajny patent. A więc słuchajcie, raz, dwa, trzy i mamy podmiankę wody gotową. Jeżeli uważacie, że moje treści publikowane na YouTubie są interesujące, bardzo Was proszę o lajkowanie, subskrypcję. Jeżeli też macie pytania co do tego sposobu filtracji i systemu podmiany wody w moim akwarium, to proszę pytajcie, odpowiem na Wasze pytania. To mój drugi film na kanale, więc wszelkie udostępnienia, lajki, subskrypcje bardzo mnie motywują do dalszego działania. Może jakiś inny temat Was interesuje, to bardzo chętnie nagram o tym materiał. Na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.